Spotkałem się z opinią, że można przyoszczędzić, załóżmy mam dwa karabinki o tym samym gwincie, jeden w kalibrze 7,62, drugi 5,56. Kupuję jeden tłumik w kalibrze 7,62, przekładam sobie go z jednego karabinu na drugi. Czy to ma jakieś uzasadnienie?
Jak najbardziej można tak robić, to w niczym nie będzie jakby nominalnie przeszkadzało, no bo wiadomo, tutaj większy przelot, więc to jakby no, nie zniszczymy ani uszkodzimy tego tłumika w żaden sposób, nawet nie ma dedykowanego przelotu. Aczkolwiek tu trzeba się liczyć z tym, że owszem, mamy uniwersalne rozwiązanie, na przykład nie wiem, z kałacha na AR-a będziemy sobie rozkładać, znaczy przekładać i vice versa, ale za to jednak to tłumienie nie będzie aż tak super jakby no tłumiące, tak, o, jeśli tak to można nazwać, jak przy dedykowanym 5,56 tłumiku, bo po prostu jakby no, jak ten przelot nie będzie dopasowany, zawsze tych gazów jednak trochę nadmiar będzie za szybko się przedostawał przez ten przelot na zewnątrz, zanim zdąży się rozprężyć i schłodzić i w związku z tym jakby no, jak założymy sobie ten sam, dokładnie ten sam model tłumika, ale z przelotem 5,56 i 7,62 na AR-a w 5,56, to zawsze nieco przyjemniejszy ton dźwięku i nieco lepiej tłumiący będzie ten dedykowany do 5,56 niż ten 7,62.
To można w cudzysłowie powiedzieć, że będzie brakować po prostu takiemu rozwiązaniu szczelności.
No, dokładnie, to dokładnie tak.
W porządku, mamy tłumik i jeśli chodzi o taką codzienność użytkowania tłumika, czy czyści się go jakoś?
To wszystko zależy znowu od jak jest tłumik skonstruowany, czy to jest tłumik aluminiowy, czy to jest tłumik stalowy, czy to jest stal nierdzewna, czy stal zwykła, tytanowy, inkonelowy, tutaj jakby dużo w to wchodzi. Co do zasady tłumików raczej nie trzeba czyścić niż trzeba, no bo większość jednak jest mimo wszystko z jakichś materiałów niekorodujących wykonana, albo przynajmniej jakieś powłoki chociaż jak Cerakote. Ale wiadomo, że no, jak wszystko, kiedyś go trzeba wyczyścić, bo on się będzie w końcu tam odkładał, odkładał, odkładał ten nagar i jakby ten taki w zasadzie wypalony węgiel w środku, aż tłumik przestanie w końcu tłumić, bo się po prostu zatka. Tak można by to opisać i komory stracą swoją objętość i no, de facto przestanie być tłumikiem, więc jakby raczej rzadziej niż broń, ale jednak mimo wszystko raz na parę tysięcy strzałów każdy tłumik wypada przeczyścić.
I przyjmując założenie, że nasz tłumik jest nierozbieralny, co trzeba zrobić, żeby taką procedurę czyszczenia wykonać?
No, najprościej jest po prostu użyć jakby dwie rzeczy. Albo jeśli tłumik nie ma powłoki Cerakote, czyli na przykład był anodowany albo oksydowany, zależy czy to jest aluminium czy stal, albo niczym nie pokrywany, bo takie też są, niektórym to się podoba, bo wizualnie to fajnie wygląda, no to można wtedy użyć myjkę ultradźwiękową. A jeśli mamy tą powłokę Cerakote, to raczej myjki nie powinno się używać, bo można ją dosyć łatwo uszkodzić. A zamiast tego można użyć po prostu byle jaki na rynku istniejący silencer cleaner, czyli płyn do czyszczenia tłumików dedykowany. Tego jest teraz dużo, w zasadzie każdy producent chemii do broni ma też swoje płyny do tłumików. Czy jest jakiś jeden konkretny, który bym polecał? Szczerze brać ten, który jest najtańszy po prostu, bo każdy jest taki sam i działa tak samo tak naprawdę.
W porządku, rozmawiamy o montowaniu tłumików na swoich karabinkach, pistoletach i tak dalej, ale czy u nas w kraju są jakieś obwarowania prawne dotyczące zakupu tłumików?
Nie, jeśli to jest wielofunkcyjne urządzenie wylotowe przeznaczone na rynek cywilny, to nie ma żadnych obostrzeń dotyczących zakupu takiego urządzenia. Jedyne obostrzenia, jakie są, to faktycznie jeśli mamy tłumik przeznaczony na rynek wojskowy i policyjny, takim przykładem dobrym jest na przykład ASE Ultra z montażem Borlock, to jest ich jakby ten szybkozłączka, gdzie faktycznie oni tak to opisują jako producent i wtedy mogą to kupić tylko myśliwi na pozwolenie do celów łowieckich, bo oni są akurat ustawą wyłączeni, że oni mogą dowolne tłumiki kupować. Ale taki zwykły strzelec cywilny, jak kupi wielofunkcyjne urządzenie wylotowe przeznaczone na rynek cywilny, no to tu nie ma żadnych obostrzeń, po prostu normalnie zamawiamy sobie impostem do paczkomatu i tyle.
Okej, a czy są strzelnice, już wspomniałeś, że przynajmniej jeden przypadek znasz strzelnicy, na której wymagane jest używanie tłumików. Czy to jest częsty przypadek, a może jest wręcz odwrotnie, że są miejsca, w których właściciele strzelnic się nie zgadzają na użytkowanie tłumików?
Powiem tak, nigdy się jeszcze nie spotkałem z tym, żeby jakiś właściciel strzelnicy stricte zabraniał korzystania z tłumików, ale na pewno jest coraz więcej strzelnic, które tego wymagają.
Okej, tutaj z mojego podwórka mogę przywołać nawet zawody lekka piechota, w których używanie tłumików na karabinkach jest obligatoryjne i nie można wystartować bez takiego urządzenia na karabinku. U nas w takim razie, jeśli chodzi o zakup tłumiku, nie ma problemu. A co na to jakieś rozwiązania, powiedzmy, krajów sąsiednich, jak to na to wygląda w Europie, powiedzmy?
To jest bardzo ciekawy temat i Europa, no jak to Europa jest bardzo zróżnicowana pod tym względem, bo mamy też taką Norwegię, gdzie w ogóle jakby nawet jest powiedzmy pod tym względem ciut lepiej niż w Polsce, bo tam to nigdy nie było w ogóle szarą strefą, bo tam stricte tłumiki nigdy nie były zakazane w żaden sposób dla nikogo, po prostu i mogą je kupować wszyscy. Mamy Czechy, gdzie tłumiki też mogą posiadać wszyscy strzelcy, aczkolwiek tam jest o tyle śmieszny system, że na zakup tłumika trzeba mieć jakby takie jednorazowe zezwolenie od policji na dany egzemplarz z numerem seryjnym, więc to jest taka trochę, można porównać, że idziemy z promesą na tłumik. Ale no też można, tylko po prostu trzeba o nią wystąpić, tam jakąś opłatę skarbową uiścić. W Słowenii też tak samo jest, nie ma problemu z tłumikami, nie są regulowane, ale w zasadzie na tym ten katalog tych krajów się kończy tak naprawdę i cała reszta już jest różnie. W Niemczech na przykład bardzo słabo. Tłumiki mogą mieć tylko myśliwi, faktycznie jest to restrykcyjnie pilnowane i też nie do wszystkich zastosowań, tylko na jakieś konkretne tam odstrzały niektórej zwierzyny, albo jakieś konkretne rejony łowieckie. No jest to bardzo pilnowane, zresztą w ogóle jakby rynek akcesoriów w Niemczech jest dramatyczny, tak w końcu na przykład tam nie można montować latarki na AR-a. Chociażby. Nie mówiąc już o laserach i innych wskaźnikach.
No to o tym nie słyszałem.
Tak samo też inne kraje zachodnie, jak kraje Beneluxu, jak Francja, tam też tłumiki raczej są bardzo mocno regulowane i raczej jako taki zwykły kolekcjoner broni, czy taki po prostu sportowy posiadacz możemy o nich zapomnieć. To bardziej jest domena, jak już to myśliwych, jeśli w ogóle, bo są też kraje jak na przykład Holandia, gdzie na przykład tłumików po prostu mieć nie można i tyle. I jakby nikt nie może, bo Belgia.
Okej, w dyskusjach na temat broni, posiadania broni, kultury posiadania broni i tak dalej często odwołujemy się do Stanów Zjednoczonych jako tej kolebki, tam gdzie to jest tak zakorzenione w kulturze to posiadanie broni. A jak jest z tłumikami w Stanach?
No i to jest też właśnie bardzo ciekawy temat, dlatego że jeśli porównujemy niektóre aspekty posiadania broni, jak na przykład właśnie tłumiki albo tak zwane SBR-y, czyli Short Barreled Rifles, czyli te karabinki z krótkimi lufami, tak, według amerykańskiego prawa to jest poniżej 16 cali wszystko, co jest karabinkiem, to jest u nas w Polsce znacznie lepiej niż tam, wbrew pozorom. Już mówię dlaczego. Przede wszystkim w Stanach oni mają coś, co się nazywa NFA Act, National Firearms Act, jeszcze przez Roosevelta w 1934 roku wprowadzony, który jest ustawą taką de facto ich ustawą o broni i amunicji, która reguluje tam powiedzmy posiadanie broni, tak, co można posiadać, czego nie można posiadać, akcesoria dozwolone, niedozwolone i tak dalej. I właśnie jednym z takich akcesoriów, które podpadają pod NFA, są tłumiki, już od 1934 roku właśnie. W związku z czym, żeby kupić tłumik w Stanach, po prostu nie zamawiamy go tak o w internecie i przyjeżdża nam, nie wiem, UPS-em albo jakimś tam postalem, tylko musimy najpierw wystąpić o zezwolenie do ATF-u, czyli Alcohol and Tobacco and Firearms Administration. Zezwolenie jest jakby jednorazowe na jeden tłumik, więc z każdym kolejnym tłumikiem musimy występować o kolejne zezwolenie na ten dany tłumik z danym numerem seryjnym. Na takie zezwolenie różnie. Tam teraz oni mają czas oczekiwania od tygodnia do roku generalnie, w zależności od jednostki, która to przeprocesowuje, stanu, w którym się mieszka.
Tu mówimy o samym czasie czekania na zezwolenie.
W samym czasie czekania na zezwolenie, po którym dopiero możemy udać się do sklepu i kupić ten tłumik. Ten wskazany oczywiście na tym danym zezwoleniu, bo nie żaden inny, więc jeśli wystąpiliśmy o dany tłumik, dostaniemy to zezwolenie, ale już przestał nam się podobać, chcemy kupić inny, no to już niestety musimy nowe zezwolenie jakby pozyskiwać na ten inny tłumik. I tak samo też tłumiki w ogóle są też to w zależności od stanu, bo to wiadomo, jest jakby przepisy federalne, to są przepisy federalne, a na przykład w Kalifornii takie tłumiki są po prostu jakby nie można mieć i używać tłumików, chyba że mamy coś, co się nazywa FFL, czyli Federal Firearms License.
Oczywiście w każdym stanie może być trochę inaczej.
I oczywiście tam różne stany też to tam różnie regulują, ale w każdym razie no, to nie jest tak pięknie i kolorowo, jakby się mogło wydawać z tymi tłumikami w Stanach. I tak samo również przy zakupie tłumika musimy każdorazowo uiścić opłatę skarbową w wysokości 200 dolarów, tak zwany tax stamp.
I te 200 dolarów to zdaje się niezmienione już jest od lat i jeszcze kiedyś wymagano tych 200 dolarów i to były faktycznie kwota taka trudno dostępna dla zwykłego strzelca.
A to jest też fajna ciekawostka, którą mogę dopowiedzieć, skąd się akurat 200 dolarów wzięło, a nie na przykład 150, 190 czy jakakolwiek inna kwota. To się wzięło właśnie wtedy, w tym 1934 roku, kiedy wprowadzono NFA Act, dlatego że jedną z rzeczy, którą też NFA reguluje, to jest broń samoczynna. Generalnie tak samo też ona nie jest jakby per se zakazana, bo to też jest jakby mit taki, że w Stanach można mieć każdą broń samoczynną, albo że nie można mieć. Generalnie to jest tak, że są dwie regulujące to ustawy, właśnie NFA oraz w 1986 roku przez Przez Ronalda Reagana wprowadzone przepisy, które regulują, że na każdą broń samoczynną trzeba też, tak samo jak o tłumik, wystąpić o zezwolenie do ATF-u, co w sumie pokazuje, że tłumiki są tak samo jak broń samoczynna traktowane.
To szczególnie niebezpieczna w cudzysłowie.
Dokładnie, dokładnie. Uiścić te $200 opłaty skarbowej i przede wszystkim od 1986 roku nie można już rejestrować na rynku cywilnym żadnej nowej broni samoczynnej. W związku z czym ona ma jakieś chore ceny rzędu na przykład 40 tysięcy dolarów za samoczynny MP5 na przykład, bo to wszystko zostało wyprodukowane przed 86. A czemu $200? Dlatego, że w ogóle NFA wprowadzono po to, żeby uregulować kupowanie przez ludzi broni samoczynnej, głównie Thompsonów i Tommy Gunów, które już wtedy zaczęły funkcjonować na rynku cywilnym, bo to były oczywiście lata 20., tak, 34 rok, jak wprowadzono został NFA Act. No i tam wiadomo, że jak to też w filmach bywa i nie tylko w filmach, ale w rzeczywistości również wtedy tak było, że mafie sobie tego Tommy Guna ukochały, no bo to był wiadomo fajny, jakby dosyć niezawodny jak na tamte czasy pistolet maszynowy, chociażby na przykład mafia chicagowska i nie tylko. A że ówcześnie Tommy Gun kosztował $200, co było mniej więcej odpowiednikiem nowego Forda T prosto z linii produkcyjnej, to uznano, że jeśli, przynajmniej tak jakby w głowie wtedy ówczesnych polityków, weźmiemy jego cenę i dołożymy do tego jeszcze opłatę skarbową równą jego jakby nominalnej cenie i zrobi nam się $400, czy już dwa Fordy T, to mało ludzi będzie na niego stać i w związku z tym mało ludzi będzie tą broń samoczynną posiadało, a jednocześnie nie będziemy łamać drugiej poprawki do konstytucji i komuś zabraniać posiadania stricte broni. No i wiadomo, że głównym efektem tego było to, że jedyni, których było stać na tę broń samoczynną, to były mafie wciąż i by nic to nie rozwiązało, a większość normalnych ludzi już przestało być stać na tą broń, no ale jakby stąd się wzięło te $200, a że nigdy nie było waloryzowane od 1934 roku, no to ówczesne $200 na dzisiejsze to jest już dwa różne światy.
To prawda, $200 to może już nie jest zbyt dużo, ale nadal to jest kłopot proceduralny, żeby doczekać się tego swojego pozwolenia na tłumik.
No i oczywiście to jest też wciąż zauważalny pieniądz, tak? No bo jeśli mamy tłumik, który kosztuje $500 i dokładamy jeszcze ekstra 200 do niego, no to już nam się robi tłumik za 700 tak naprawdę.
To prawda. Weźmy teraz pod uwagę jeszcze jeden przypadek, może już nieprawny. Załóżmy najczęstszy przypadek pod tytułem mam karabinek typu AR-15. Chcę dobrać sobie do niego jakiś tłumik. Co muszę wziąć pod uwagę? Czy jakieś czynniki pod tytułem długość lufy, system gazowy i tak dalej? Co tutaj gra szczególną rolę w doborze sprzętu dla siebie?
Powiedziałbym, że w doborze tłumika do AR-a, czy też co za tym idzie kałacha, czy jakiejkolwiek innej broni tak naprawdę, jest to, jak długą lufę mamy w tej broni. Bo to nam determinuje, czy będziemy mieli, skrótowo mówiąc, tłumik większy, czy mniejszy, żeby to był optymalny zestaw pod kątem tłumienia. No bo wiadomo, że tutaj im dłuższa lufa, tym więcej prochu nam się spali, jakby w czasie podróży pocisku przez lufę, co za tym idzie, mniej prochu albo w ogóle nie będzie go się już dopalało w tłumiku, I w związku z tym będzie no, lepszy efekt tłumienia, tak, no bo już nie będzie tego jakby ekstra, powiedzmy, dźwięku wydobywającego się z samego tłumika, tego jakby dopalania się tam prochu. A jeśli mamy lufę krótszą, co za tym idzie, więcej prochu się dopali dopiero w tłumiku, więc będzie on w cudzysłowie głośniejszy i trochę więcej ognia będzie mogło iść, więc będzie potrzeba po prostu większego tłumika, żeby to skutecznie wytłumić. To jest taka podstawa. Jeśli chodzi o jakby system gazowy, tu nie ma jakiejś wielkiej zasady, po prostu decydujemy, czy chcemy robić modyfikację w stylu regulowany blok gazowy, czy nie. No i w związku z tym wybieramy albo tłumik typu flow, albo klasyczny i dokładamy sobie regulowany blok gazowy, albo jak na przykład jest na przykład ten system rifle length, czyli te najdłuższe ery, gdzieś tam 18-20 cali, to tak naprawdę przy dobrze wykonanym tłumiku klasycznym nie trzeba tam montować regulowanego bloku gazowego, bo na tym systemie rifle length będzie się na tyle mało gazów cofało, że to wciąż będzie w miarę przyjemne do strzelania.
Jasne. Czyli zasada jest krótka. Jeśli mamy krótszy karabinek, to tłumik musi być dłuższy i na odwrót.
Dokładnie, tak można to skrótowo opisać.
No dobra, to pomówmy teraz chwilę o tobie i tym, czym ty się zajmujesz. W swojej ofercie masz w tej chwili różnego rodzaju tłumiki, krótsze, dłuższe, ale generalnie pracujesz na stali, zgadza się?
Tak, no tutaj podstawowym materiałem jest stal, stal nierdzewna. Bo może zacznijmy od tego. W tłumikach wyróżniamy tak naprawdę cztery podstawowe materiały, z których się robi tłumiki. Aluminium, tytan, stal i inconel. I oczywiście jaki materiał użyjemy do danego tłumika, to jest wszystko podyktowane tylko tym, czego od tego tłumika oczekujemy, jak chcemy go używać.
To może pozostańmy chwilę przy tym i pomówmy w skrócie o plusach i minusach tych poszczególnych materiałów.
No to tak, zaczynając od aluminium. Na pewno będą to najtańsze i najlżejsze de facto, jakby konkurujące z tytanowymi, jeśli chodzi o masę, ale zdecydowanie tańsze tłumiki. Choć aluminium tak naprawdę dobre jest tylko i wyłącznie do zastosowań łowieckich w sumie, w związku z tym, że no, bardzo łatwo je przegrzać. No, generalnie na AR-y, takie jak gdzieś planujemy właśnie zawody typu lekka piechota i tym podobne, na pewno aluminiowy tłumik po prostu wiemy, że się rozpadnie. Tak? To jakby nie ma tutaj siły, aluminium po prostu za małą odporność termiczną, żeby to wytrzymało, no ale jak tak na przykład w łowisku gdzieś na przykład chcemy używać jako myśliwy, no to jak najbardziej to jest spoko opcja. Tutaj wchodzi wtedy tytan, który jest tak samo lekki jak aluminium, ale już wytrzymalszy znacznie, jeśli chodzi o termikę. Wciąż to się nie nadaje do strzelania samoczynnie full auto, ale już na przykład na takie jakieś semi-auto, jakieś zawody takie, gdzie tam, nie wiem, 3-4 magazynki naraz planujemy strzelić, no to już można myśleć o używaniu tytanowego tłumika. Albo na przykład do większych kalibrów typu 308 i większe, takie, gdzie też planujemy, że tam jednak kilka tych strzałów więcej niż mniej oddamy z takiego kalibru. To również tutaj tytan jest jak najbardziej dobrym rozwiązaniem, no ale niestety bardzo drogim, no bo siłą rzeczy tutaj minusem będzie cena po prostu.
Podobnie jak Inconel też.
Tak, to prawda. No i oczywiście Inconel to nam wchodzi jako też zamiennik dla stali, bo znowu Inconel to jest dobry materiał, jeśli planujemy strzelać z tłumika full auto, ogniem samoczynnym, 10 magazynków z rzędu, albo na przykład karabin maszynowy na taśmę i jakby no zagrzać go do czerwoności, na tym świecącym na czerwono, że tak powiem, tłumiku trzymać go ładnych parę strzałów i mieć pewność, że on się nie zepsuje. To wtedy Inconel jak najbardziej to jest jakby jedyny materiał, który w zasadzie nam to gwarantuje, no ale znowu jest bardzo drogi. No a jeśli mamy takie najbardziej uniwersalne rozwiązanie, bo tłumiki stalowe wbrew pozorom też mogą być całkiem lekkie, to nie jest tak, że to będzie, nie wiem, kilogram ważyło, czy 800, czy 500 gramów nawet koniecznie, A są relatywnie tanie, wytrzymałe, bo taki tłumik stalowy też spokojnie do czerwoności, chociaż na chwilę można zgrzać. To nie jest tak, że to od razu się rozpadnie. No i to jest takie chyba najbardziej uniwersalne rozwiązanie, jeśli chodzi o jakby relację koszt-efekt. O, tak można by to opisać.
No dobra, u Ciebie w ofercie ostatnio można było jeszcze zobaczyć, w sumie cały czas są tłumiki typu komorowego, klasycznego, ale ostatnio się coś zmienia. Te tory, które są twoim produktem głównym na rynek cywilny do karabinków, no przeobraziły się trochę w coś nowego. Co tam wymyśliłeś, jaka nowa technologia w tej chwili u Ciebie zagościła?
Przede wszystkim wprowadzamy teraz, tak w perspektywie pewnie miesiąca do półtora na rynek, Tora Mark III, nową generację, która przede wszystkim będzie się różniła tym, że już nie jest produkowana w maszynach CNC i spawana laserowo, tylko jest drukowana technologią DMLS 3D, normalnie ze stali nierdzewnej. To jest podstawowa zmiana. I oczywiście co za tym idzie, mając tą technologię druku, możemy tam zrobić cokolwiek chcemy w tym tłumiku, już tutaj nas maszyny takie klasyczne nie ograniczają. No więc tam są odpowiednie geometrie w środku zastosowane, które nam gwarantują, że jest to tłumik cichy, ale jednocześnie będzie faktycznie mało tych gazów wracało przy niezmodyfikowanej broni. I oczywiście wytrzymały, nie? No bo jak nie mamy spawów, nie mamy potencjalnie słabych punktów, więc jest to tłumik też wytrzymalszy od razu.
No dobra, z perspektywy użytkownika to powiedz, czy to jakaś jest różnica w masie przy takim tłumiku?
No i taki tłumik też, porównując taki klasyczny CNC versus tłumik nowy drukowany 3D, mimo że to jest i to, i to jest stalowe, to ten drukowany będzie też dosyć zauważalnie lżejszy. W związku po prostu z optymalizacją jakby masy, tego, że tam nie ma na przykład tych łączeń spawowych i tak dalej, no to dobre 60 parę gramów jesteśmy w stanie sobie wyciąć i po prostu oszczędzić z takiego tłumika.
No dobra, powiedz, czy to jest twój autorski pomysł, drukowanie tego rodzaju, czy ta technologia już jest coraz bardziej rozpowszechniona na świecie?
Nie, technologia już jako taka jest używana od kilku lat. Generalnie jakby w ogóle tłumiki drukowane 3D to jest taka, jeśli chodzi o ich jakby rozpowszechnienie, tak? No bo wiadomo, że pierwsze próby już tam pod koniec lat 90. jak w ogóle druk wchodził jako taki, jako technologia podejmowano, ale tak, żeby faktycznie były wprowadzane normalnie na rynku, na uzbrojenie różnych armii, po prostu używane faktycznie, no to to jest ostatnie 5 lat tak na dobrą sprawę. I głównie Stany Zjednoczone, w Europie tego jest jeszcze mało, tak naprawdę jedyni, którzy jeszcze w Europie drukują tak na faktycznie jakąś tam większą skalę tłumiki, to jest szwajcarskie B&T Brügger und Thomet, a cała reszta to są wciąż te klasycznie produkowane tłumiki. W Stanach tego już jest oczywiście więcej, ale wciąż to też nie jest 100% rynku, więc to jest na pewno świeża i nowa technologia.
Okej, te tory znane są z tego, że właśnie są konstrukcji zamkniętej, komorowej, ale u Ciebie można jeszcze zobaczyć jakiś prototyp tutaj tłumika przepływowego.
Tak, oczywiście też pracujemy nad tłumikiem takim już pełnym flow. Flow, oczywiście mam na myśli przepływowy tłumik, który będzie po prostu zapewniał, że no tego negatywnego zwrotu gazów, tak cofania blowbacku po prostu w nim nie będzie. I to też tam planujemy do końca roku wprowadzić i również w technologii druku 3D.
No dobra, a na świecie można zobaczyć, powiedzmy, jak wyglądają obecne trendy. Na pewno redukcja masy to jest pewnie z każdą kolejną generacją tłumików, to jest chyba sprawa kluczowa. Te materiały pokrótce wspomnieliśmy. Tutaj stal się wydaje być chyba takim może najbardziej odpowiednim rozwiązaniem, jeśli mówimy o takim strzelectwie, no więcej niż te 5 kulek na tarczowo na strzelnicy jednorazowo. Coś jeszcze, jakieś trendy zauważasz obecnie światowe?
No na pewno tutaj, mówię, zdecydowanie patrząc po prostu na Stany Zjednoczone, no bo tam jest ten jakby taki trend największego rozwoju tłumików, powiedzmy, jeśli o to chodzi, chociaż tutaj też ich zaczynamy gonić w Europie, to nie jest tak, że jesteśmy jakoś daleko w tyle. No to na pewno takim podstawowym trendem to jest to, że teraz wszyscy liczący się producenci tłumików prędzej czy później przejdą na druk po prostu, bo to zapewnia nam jakby możliwość stworzenia takich geometrii w środku, których normalnie nie wyfrezujemy, nie wytoczymy i no, co za tym idzie, te tłumiki będą po prostu coraz lepiej tłumiły, coraz lżejsze. Tak jak też wspomniałeś, użycie stali, użycie Inconelu, tak naprawdę aluminium już poza pistoletowymi kalibrami całkowicie w ogóle jakby wychodzi, już jakby nikt za bardzo nawet nie myśli o wykorzystywaniu go do kalibrów pośrednich czy karabinowych. Tytan przy niektórych specyficznych zastosowaniach. No i oczywiście teraz jakby takim nowym trendem dosyć popularnym jest tworzenie tak zwanych hybrydowych urządzeń wylotowych, czy na przykład tłumika, który jeszcze na końcu ma moduł będący hamulcem wylotowym albo kompensatorem, coś w tym rodzaju.
Podobne rozwiązanie można znowu zobaczyć u Ciebie na stanowisku.
Tak, zgadza się. Jest, można zobaczyć jako ciekawostkę tłumik do 50, do 50 cala, 12,7. On ma właśnie zintegrowany hamulec wylotowy na końcu, żeby był tłumikiem i jednocześnie jeszcze, żeby ten karabin po prostu nie kopał jak krowa i żeby jakoś tam ten, mimo wszystko jak hamulec fabryczny mieć tą opcję, nie? Hamulca wylotowego. Także tak, to na pewno to jest też taki trend. Czy jeszcze jestem w stanie jakieś konkretne trendy wskazać? No na pewno...
A może, nie wiem, czy jak to u Ciebie wygląda, ale tłumiki można montować w sumie bezpośrednio na gwint w karabinkach oraz są różne rozwiązania pod tytułem właśnie jakichś systemów szybko wyczepnych, tak zwanych kudeków, gdzie tłumik montuje się już na pewnym urządzeniu wylotowym, które jest już zamontowane na gwincie.
Dokładnie tak, dokładnie tak. To jest podział, jakby taka podstawowy podział tłumików na te dwie kategorie, nakręcane na gwint i szybko złączki. Każde rozwiązanie ma swoje plusy i minusy, to wszystko zależy od tego, ile realnie chcemy strzelać z tłumikiem, a ile bez tłumika. No bo jeśli mamy założenie, że chcemy strzelać tylko z tłumikiem, to lepiej jest wziąć taki nakręcany na gwint, bo jest po prostu lżejszy, mniej elementów, które potencjalnie mogą się zepsuć, mniej mechanizmów i tańszy, bo one są zawsze z zasady po prostu tańsze, bo tam jest mniej elementów w takim tłumiku, szczególnie ruchomych, jakichś zębatek, zapadek itp. A jeśli no i tak planujemy sobie na stałe zakleić po prostu na karabinku, no to lepiej taki wybrać, ale jeśli faktycznie planujemy, że nie wiem, w zamkniętych pomieszczeniach, w budynkach strzelamy z tłumikiem, a na otwartym bez, no to wtedy taki kudek jest fajnym rozwiązaniem, no bo mamy na przykład, nie wiem, nasz fabryczny flash hider czy kompensator pod sponem. Jak chcemy korzystać z tłumika, to korzystamy z tłumika, jak nie, to nie, więc tutaj to jest zawsze gdzieś tam do wyważenia, o tak powiedzmy. My w tej chwili jako Valhalla mamy głównie nakręcane na gwint tłumiki, ale też już w tym roku będziemy wprowadzać jakby złącze QD na A2, A2 oczywiście tego birdcage'a typowego natowskiego, co w zasadzie każdy producent fabrycznie w zestawie dorzuca nam do AR-a z pudełka.
Okej, świetnie. Jeśli chodzi o z mojej strony, to wszystko. I chciałbym, zastanawiam się, czy ktoś może tutaj ze zgromadzonej publiczności ma jeszcze do Ciebie jakieś pytanie.
Jak najbardziej, gdyby ktoś miał, to śmiało zapraszam, można podpytać. Ale widzę, że ma nie. A, chyba że jest.
Dzień dobry. Mam takie pytanie odnośnie tej technologii druku 3D, jeśli chodzi o metal, tak? Bo jeśli drukujemy 3D takimi prywatnymi drukarkami w plastiku, PLA czy tam PETG na przykład, to między tymi warstwami tworzy się taka słaba warstwa, tak, no słaba warstwa, tak? Czy w tym druku z metalu to nie jest tak, jakby wszędzie był spaw?
Nie, to nie ma zastosowania, dlatego że to jest zupełnie jakby inaczej niż te takie typowe drukarki, które mamy w domach do plastiku. Tam nie ma jakiegoś jednego filamentu, który tak na przykład w plastikowych jest jakby po prostu topiony i on jakby gdzieś tam warstwowo jest nakładany. Tylko to jest normalnie drobny, bardzo drobny proszek metalowy. Nieważne od materiału, czy to jest stal, aluminium. Co ciekawe, nawet pojawiają się już teraz drukarki, które można z miedzi też wykonywać wydruki. Taka ciekawostka, na przykład jakieś kolektory ciepła czy coś. Generalnie to jest bardzo drobny proszek metalowy, wręcz mikrometryczny, który jest na bieżąco spiekany laserem, tak że on przez to, że jest po prostu tak drobny, tworzy taki jeden jakby ciągły spiek. I faktycznie jak się potem taki tłumik po prostu z drukarki weźmie i trochę objedzie tokarką, to widać, że jak się tą taką chropowatą warstwę po prostu zewnętrzną zdejmie, to pod spodem jest normalna lita stal, w zasadzie nie do odróżnienia wizualnie od tej takiej klasycznej stali. Także akurat tutaj nie ma to zastosowania i też jakby tak po prostu w praktyce, jak z naszego doświadczenia wynika, jak sobie testowaliśmy te tłumiki, nie ma, są nawet wytrzymalsze niż takie klasyczne po prostu pospawane, jeśli chodzi o jakby strzelanie i jakby ich odporność i wytrzymałość. Także tutaj jakby po prostu to zjawisko nie występuje.
Jasne, rozumiem. Dziękuję bardzo.
Coś jeszcze? Drodzy Państwo, dziękujemy bardzo za wysłuchanie tutaj rozmowy z Brunem Piesiewiczem z Valhalla Industries. Jeśli ktoś z Was ma ochotę spotkać się z Brunem i porozmawiać osobiście, to zapraszamy na jego stanowisko, które znajduje się dokładnie tam, jak wskazuje. I cóż, dziękuję.
Dziękuję również bardzo.